Kochani, stało się to, co niestety przewidywałam, że się stanie. A mianowicie moje pomidory nie dojrzeją. I już Wam pokazuję, co się wydarzyło. Niektóre sztuki jeszcze, jeszcze walczą, na przykład ta odmiana. Teraz nie widzę tutaj etykietki. Gdzieś na dole jest etykietka. Już patrzymy, co to jest. To jest awizo. Tak myślałam, że to będzie awizo. Ono jeszcze walczy. Nawet jeden owoc prawie dojrzał. Natomiast tutaj mamy peruna. Perun całkowicie zjedzony. Podobnie jak i Red Pear. Cały krzew do usunięcia. No i zrobię to, ale już nie dzisiaj. Natomiast Black Ball, mimo że stoi pomiędzy i jest bardzo w dużym zagęszczeniu, to zobaczcie, jemu nic nie jest, przynajmniej na razie. Obok jest też jakiś pomidor, zaraz podejdę, zobaczę, który już się czerwieni, więc coś tam na pewno z niego zbiorę. Black Ball. Tutaj niestety chyba już wchodzi choroba. Natomiast resztę krzewu, no jest troszeczkę zmienione niektóre gałązki, ale nie ma tego dużo, więc może one dadzą radę. Tutaj natomiast czerwone, malinowy smaczek. Dojrzewają, nie powiem, że nie. Dwie sztuki są dojrzałe, to je zabieramy. Zobaczcie, jakie piękne. Już zaczynają pękać. Też troszeczkę, jak widać, mają zeschniętych liści. Ale oprócz tych zeschniętych liści, reszta całkiem przyzwoicie wygląda. No te gałęzie tam. Wpadnę tu jutro, poobcinam wszystko i będzie ładnie. Tutaj kolejny pomidor. Pikador. Pikador ma już oznaki choroby, zarazy ziemniaczanej, ale póki co dojrzewa. Dojrzewa. Zobacz, zostawię go tak jak jest. Zobaczymy, może dojrzeje. Natomiast z tej strony roślina całkowicie poległa. Całkowicie. Tam były jeszcze zielone pomidory, ale wszystko jest już zainfekowane. Natomiast te, tym jeszcze udało się urosnąć. Zbiorę je, bo szkoda, żeby chociaż o ten już tu z tej strony też zarazek go atakuje.
I to był... Oj, etykietki nie ma, no nieładnie. Tutaj natomiast mamy atol. No i jak widzicie, górne grona zainfekowane. Z tego raczej już nic nie będzie. Tak samo z tego. Zobaczcie, brzydoctwo. Niżej jeden owoc dojrzał. Czy reszta dojrzeje? Zobaczymy. A wśród nich właśnie ten Black Ball. Listki ładne, rośnie, kwitnie. I wygląda tak, jakby jemu w ogóle, w ogóle nie przeszkadzało to, że wszystkie pomidory wkoło są chore. Więc na przyszły rok widzę już, które pomidory muszę, muszę, które pomidory powinnam posadzić, aby mieć z nimi jak najmniejszy kłopot. W foliaku niestety to samo. Zaraza w najlepsze szaleje. Coś tam dojrzało, więc to pozbieram. Natomiast co już nie dojrzało, no to trudno. Nie wygląda to zbyt okazale. Bazylię też mi coś zjadło pod moją nieobecność. Zaraza na ogórkach, na pewno na ogórkach, na pomidorach, na pewno nie świadczy, że będzie dobrze. Natomiast Black Ball, podobnie jak na gruncie, tutaj mniej wybarwione na czarno owoce. Jemu tutaj też na razie nic nie jest. Więc fajnie. Perun tutaj też jest porażony, prawie do samego szczytu foliaka. Cytrynek groniasty również, ale w tym roku powiem Wam, że ma spore owoce, ładniejsze niż w zeszłym. Natomiast tu mam złoty ożarowski, nie jest on zbyt ładny, zbyt duży, ale całkiem przyzwoity. Co do ogórków, nie było mnie kilka dni. Syn nie podlał i zobaczcie, jakie bombki wyrosły. Zabrakło trochę wody. Trudno. Tak to jest, jak się jeździ w sezonie, <laughs> zamiast pilnować ogrodu.
Właśnie będę zbierać cebulę, która już troszeczkę wyschła. Część z niej leżała tutaj już długo, ze trzy tygodnie, natomiast pozostałe, takie kolorowe, białe i fioletowe, leżały trochę krócej. Ale już wszystkie najwyższa pora stąd zabrać, bo inaczej nie mam nawet jak dobrze dojść do tych moich pomidorów, które muszę zrobić, z którymi muszę zrobić porządek. Zaraza ziemniaczana zbiera żniwo. No, tak to jest. Mówi się trudno, żyje się dalej. Może w przyszłym roku będzie lepiej. Kto wie? Na ten rok zapowiadało się super, ale niestety. No, tak bywa. Miejmy tylko nadzieję, że w przyszłym roku będzie lepiej. Tak teraz wyglądają moje pomidory. Poobcinałam wszystkie liście, które były zbędne. A to jest właśnie Black Ball. Black Ball w foliaku zachowuje się tak samo jak w gruncie, czyli co? Black Ball. Czyli po prostu nie choruje. Jakieś tam plamki na liściach gdzieniegdzie są. Takie żółto, Nie wiadomo jakie, ale nie widać żadnej, żadnych oznak choroby. Tu jakieś muchówki czy jakieś inne stworzenie wygryzło dziurkę. Natomiast zarazy ziemniaczanej na tej roślinie jako tak nie widać. Tutaj uschły co prawda kwiatki, ale to mogło być z zupełnie innych przyczyn, albo właśnie dlatego, że, że zaraza wchodzi. Natomiast jeśli chodzi o całą roślinę, to jest naprawdę zdrowa, wyjątkowo zdrowa. Przynajmniej jak na razie. W porównaniu z perunem, któremu musiałam usunąć prawie wszystkie liście, do samej góry, zobaczcie. Bardzo mało zawiązanych owoców, roślina wybiegnięta i tak to właśnie wygląda, nie za ciekawie. Te moje szerki też takie mizeroty. No i o, jeszcze ominęłam jeden, jeden chory owoc. Po prostu minęłam go. Nie wiem, ile jeszcze z tych owoców się zawiąże, zobaczymy. Na tę chwilę cytrynek groniasty też został pozbawiony liści, bo większość była chora. O, jeszcze jednego widzę. A jeszcze jeden listek tu został. O, i tu muszę uskubać. Także, kochani, i na gałęziach, i liście. O, jeszcze jeden. I tak to właśnie wygląda, że one po prostu chorują. Tam jest tigerella. Pomarańczowo-zielony taki w paseczki pomidorek. Tak samo został ogłowiony. Złoty ożarowski. Mam dwa krzaki. Jedyny plus złotego ożarowskiego. Wydał sporo owoców. Przynajmniej mam dwa grona, trzy, trzecie i czwarte takie średnie, ale to może dlatego, że ja słabo y, obcinałam wilki, więc część owoców jest na wilkach. Ale jest ok. Podobnie z tym złotym ożarowskim, który jeszcze nie dojrzewa. Przy okazji zebrałam też ogórki szklarniowe, ale są naprawdę brzydkie w tym roku. No cóż, na to nic nie poradzimy. Jest jak jest.
Także, kochani, no, foliak ogarnięty. Pomidorki smaczne. No ale mało. Mm. Jeszcze jakiś liść. Powiem wam, że nie lubię tej czynności, mianowicie ogławiania pomidorów. No ale niestety jest to ogławiania, obcinania, przycinania. Jeszcze zobaczyłam jedną uschniętą gałązkę. No ale wiem, że jest to zabieg konieczny, szczególnie jeżeli okazuje się, że już wchodzą choroby. Szczególnie gdy już wchodzą choroby, no to te liście muszą zostać usunięte. O, piękne grona są. No ale co z tego, że są piękne grona? Zobaczcie, takie nawet ładne, całe grono się zawiązało. Skoro roślina musi zostać pozbawiona liści, żeby może chociaż odrobinkę, chociaż odrobinkę, żeby zabezpieczyć ją, te owoce, żeby dojrzały. Zostało mi jeszcze poletko na zewnątrz. Tamtego już nie będę nagrywać, ewentualnie pokażę Wam wynik końcowy, bo może to być po prostu dla kogoś nudna sprawa. Powycinałam wszystkie chore i uszkodzone krzewy. Praktycznie peruna musiałam zlikwidować całego. Zostało tylko kilka takich pojedynczych gałązek niewielką ilością owoców. Niestety całe krzaki, jeśli chodzi o peruna, są zainfekowane. Nawet na gałęziach widać plamy. Plamy są takie ciemne, atakują w koło całą tą roślinę, cała gałąź w tym miejscu się zaczyna łamać i wszystko reszta obumierać. Także mój plac po pomidorach, albo inaczej z pomidorami, bardzo mocno się przerzedził. Tam stoi wiaderko z usuniętymi krza- krzakami, które muszę wynieść na kompost. A tak właśnie wyglądają. Wygląda to, co zostało. Nie ma tego dużo.
Z tych wszystkich, o, jeszcze pominęłam jeden owoc, który jest widać zainfekowany. Ale najbardziej mi się tutaj sprawdziły w tym roku właśnie Black Bale, Aviso, Atol, Picador. Natomiast malinowy smaczek, Perun, no niestety słabizna. Stało się to, co myślałam, ale moja fasola na nasiona zgniła. Miałam tu wielkie podtopienie, zanim woda opadła, to fasola zeschła. Ziemia jest tu zbita, więc będę musiała ją zruszyć. No ale fasoli to już nic nie uratuje. Jakiś tam minimalny może zbiór będzie, ale rewelacji żadnych. Tamta minimalnie lepiej, bo nie stała w wodzie tak mocno. Te parę krzaczków było tylko zalane. No i tu widać właśnie, jak to wygląda. Pięknie świerszcze nadają. No cóż, pora kończyć to gadanie. Do następnego razu. Pa, pa.